Czytanie z księgi proroka Izajasza. Naród kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. Nad mieszkańcami kraju mroków światło zabłysło. Pomnożyłeś radość, zwiększyłeś wesele. Rozradowali się przed Tobą, jak się radują w żniwa, jak się, wese- jak się weselą przy podziale łupu. Bo złamałeś jego ciężkie jarzmo i drążek na jego ramieniu, pręt jego ciemięscy, jak w dniu porażki Madianitów. Albowiem dziecię nam się narodziło, syn został nam dany, na jego barkach spoczęła władza. Nazwano go imieniem Przedziwny Doradca, Bóg Mocny, Odwieczny Ojciec, Ojciec, Książę Pokoju. Wielkie będzie jego panowanie w pokoju bez granic, na tronie Dawida i nad jego królestwem, które on utwierdzi i umocni prawem i sprawiedliwością, odtąd i na wieki. Zazdrosna miłość Pana zastępów tego dokona. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Dziś się narodził Chrystus Pan Zbawiciel. Dziś się narodził Chrystus Pan Zbawiciel. Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewaj Panu ziemio cała, śpiewajcie Panu, sławcie Jego imię. Dziś się narodził Chrystus Pan Zbawiciel. Każdego dnia głoście Jego zbawienie, głoście Jego chwałę wśród wszystkich narodów. Rozgłaszajcie Jego cuda pośród wszystkich ludów. Dziś się narodził Chrystus Pan Zbawiciel. Niech się radują niebiosa i ziemia weseli. Niech szumi morze i wszystko, co je napełnia. Niech się cieszą pola i wszystko, co na nich rośnie. Niech wszystkie drzewa w lasach wykrzykują z radości. Dziś się narodził Chrystus Pan Zbawiciel.
Przed obliczem Pana, który już się zbliża, który już się zbliża, by osądzić ziemię. On będzie sądził świat sprawiedliwie, a ludy według swej prawdy. Dziś się narodził Chrystus Pan Zbawiciel.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Tytusa. Umiłowany, ukazała się łaska Boga, która niesie zbawienie wszystkim ludziom i poucza nas, abyśmy wyrzekłszy się bezbożności i żądz światowych, rozumnie i sprawiedliwie i pobożnie żyli na tym świecie, oczekując błogosławionej nadziei i objawiania się chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego Jezusa Chrystusa, który wydał samego siebie za nas, aby odkupić nas od wszelkiej nieprawości i oczyścić lud wybrany sobie na własność, gorliwy w spełnianiu dobrych uczynków. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Zwiastuję wam radość wielką. Dziś narodził się nam Zbawiciel, którym jest Jezus Chrystus. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoim stadem. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom, w których ma upodobanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, o to dziś błagam Cię. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
Wtem stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak że się bardzo przestraszyli. I rzekł do nich anioł: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś bowiem w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. Drodzy, kilkanaście lat temu u wybrzeży Irlandii ci, którzy zawodowo zajmują się poszukiwaniem skarbów z minionych epok, natrafili w głębinach na statek sprzed ponad czterystu lat. Okazało się hiszpański. Wracał z udanej wyprawy z Nowego Lądu. Okazało się, że mimo przeleżenia na dnie tylu setek lat zachowało się wiele cennych rzeczy. U odkrywców szczególną furorę zrobiła małżeńska obrączka. Jak stwierdzono, męska, bo taka była jej średnica. Oto na tej obrączce, na zewnętrznym jej kręgu były wygrawerowane dłoń, a na niej serce i pod spodem podpis: nic więcej nie mogę Ci ofiarować. Rozumiemy, że to było wyznanie miłości małżeńskiej nieznanej osoby sprzed wielu lat, mężczyzny wobec ukochanej. Dał jej serce, dał jej wszystko. Słyszeliśmy przed chwilą relację ewangelisty. Oto zwiastuję wam radość wielką. Dziś w mieście Dawida narodził się Mesjasz Pan, Jezus, Boży Syn, Emanuel, Bóg, który zamieszkał z nami. Kontemplując dzisiaj w tę noc podczas pasterki to wydarzenie, a przecież zadaliśmy sobie trudu, by przyjść i Jemu się pokłonić. W końcu środek nocy. Niezwyczajna to pora, by przyjść do kościoła, by się modlić, by się oderwać od swoich domowych pielerzy.
Bo jest coś wielkiego w tym znaku, bo Bóg okazuje nam swoją miłość. Bo po pierwsze okazuje się naszym Ojcem, bo daje nam naszego brata Jezusa. Nie posłużył się jakimś posłańcem, archaniołem, jak często to bywa w historii biblijnej. Swój dar daje nam w osobie Jezusa, a On staje się jednym z nas. Usensawnia nasze życie. Pokazuje światło dla ludów, które były w ciemnościach. Śpiewaliśmy przed chwilą w tej kolędzie na rozpoczęcie pasterki. Wiele tysięcy lat wyglądane. Na Ciebie czekali króle prorocy. Ludzkość oczekiwała Mesjasza, Zbawiciela świata. My dzisiaj już Go znamy. Ale pytaniem, jak przyjmujemy ten dowód miłości Boga dla nas, tę Jego wyciągniętą dłoń, na której jest wygrawerowane serce Jego Syna, który ostatecznie nas wyzwala z grzechów, niesie nam wyzwolenie wieczne, daje odkupienie. Święto Bożego Narodzenia to święto dzisiaj dla radości, dla wielu chrześcijan, katolików. Żyjemy w takich, a nie innych czasach. Nauczyliśmy się narzekać, utyskiwać, ciężkie czasy, tak jeszcze nie było. Ale kiedy popatrzymy w historię człowieka, w historię Polski, wiemy, że i bywało gorzej. Prawda o Bożym Narodzeniu jest ciągle aktualna. To prawda, która daje nadzieję, podnosi na duchu, daje radość serca, wnętrza, aby wzrastać ku temu, co wysokie, a nie dawać się temu, co nas stłamsza i sprawa, i sprawia, że upadamy w dół.
Zobaczmy, że Jezus rodzi się, powiedzieliśmy i przywykliśmy do tego obrazu w stajence. Ale jeżeli było nam dane odbyć pielgrzymkę do Ziemi Świętej, dzisiaj tam pustki, bo wojna, bo brak pokoju, to przewodnicy pokazują nam przypuszczalne miejsce narodzin Jezusa. Dzisiaj tam jest nad tym miejscem zbudowana potężna, imponująca bazylika. Ale wcześniej to było pole pasterzy. To byli ci, którzy zajmowali się hodowlą owiec i chronili się w grotach. Grota to nie dom. Grota nie ma drzwi, nie ma domofonów, nie ma barykady, nie ma napisu o psie, który pilnuje tego miejsca. Grota jest otwarta. To znak. Jezus rodzi się dla każdego. Jezus rodzi się w każdej Eucharystii, w naszych kościołach, świątyniach, takich jak w naszej. Nie ma tutaj biletów wstępu. Nie ma wejściówek, nie trzeba się zalogować wcześniej na internecie, aby dostać się na audiencję do Jezusa. Jezus przychodzi prosto, aby być na wyciągnięcie ręki, aby usensowniać nasze życie, aby nam pokazywać, jak ma chodzić, jak powiedział prorok, naród chodzący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. Człowiek nieustannie potrzebuje tego światła, a nam się dzisiaj wydaje, że jesteśmy szczególnie ociemnieni przez zalew raczej dezinformacji, przez zalew zła. Potrzebujemy światła Boga, który stał się człowiekiem i który pokazuje drogi naszego życia. Kochani, dobrze wiemy, że dzisiejszego wieczoru, tego minionego, Ojciec Święty Franciszek uroczyście otworzył rok jubileuszowy. Matka Kościół daje nam ten rok jubileuszowy już od wielu lat, co dwadzieścia pięć lat, kiedy są okrągłe rocznice narodzin Jezusa Chrystusa. W najbliższą niedzielę na Ostrowiu Tumskim we Wrocławiu zostaje, zostanie otwarty oficjalnie rok jubileuszowy w naszej archidiecezji wrocławskiej.
I miło mi powiedzieć, i z radością to mówię dzisiaj po raz pierwszy z tego miejsca, spośród kilkunastu kościołów w naszej archidiecezji i nasz Kościół Świętej Katarzyny Aleksandryjskiej w Górze został wyznaczony jako Kościół jubileuszowy. Co to znaczy? W dawnych czasach, kiedy był jubileusz narodzin Jezusa, by zyskać łaski odpustu, miłosierdzia, bo tak to rozumiemy z tradycji Starego Testamentu, to był czas, kiedy nie siano pola, kiedy darowano winy, kiedy sobie przebaczano. Dzisiaj szczególnie na forum duchowym, a może i spróbujmy i także tym zewnętrznym. To czas miłości, szczególnie czas miłości Pana Boga. Wielu z naszych braci i sióstr ścieżki życia się poplątały. Rok jubileuszowy, kościoły jubileuszowe to miejsca, gdzie można odnaleźć miłość Pana Boga, gdzie można się do Niego na nowo przytulić, gdzie można odnaleźć sens swojego życia. W dawnych czasach kościoły jubileuszowe to były tylko te w Rzymie, cztery bazyliki, trzy w Ziemi Świętej. A później to rozszerzano, aby ludziom ułatwić skorzystanie z tej łaski Bożej, Bożego Miłosierdzia. Na naszej ziemi górowskiej, w naszej parafii mamy tego przykład. To na naszym cmentarzu. Kościół Bożego Ciała i święte schody. Po to ksiądz Jerzy Abar, którego postument jest przy naszej świątyni, symbolicznie upamiętniający jego dzieło, stworzył tę świątynię, abyśmy, aby wtedy mieszkańcy i my dzisiaj, góry okolic, nie musieli koniecznie jechać do Italii, do Ziemi Świętej, ale tu mogli zyskać łaski odpustu za siebie bądź za zmarłych, bądź otrzymać Bożą amnestię w sakramencie spowiedzi świętej. Między innymi jednym z przejawów tego jubileuszu będą nabożeństwa pokutne sprawowane tu w naszym kościele, począwszy od pierwszego czwartku Wielkiego Postu przez kolejne pierwsze czwartki, z udziałem kapłanów wiernych ziemi górowskiej. Będzie można skorzystać z tego szczególnego daru łaski.
To tak można sobie wytłumaczyć, czym jest Boże Narodzenie. To czas łaski. Bóg stał się jednym z nas. Usensownił nasze życie. Jest taka legenda, historia z tradycji Czarnego Lądu. Młody chłopak imieniem Jonatan bardzo chciał się dowiedzieć, jakim językiem mówi Pan Bóg. Pytał ludzi, pytał mędrców, nikt nie potrafił mu właściwie odpowiedzieć. Jonatan dorastał, stał się młodzieńcem, później dojrzałym mężczyzną. Mógł podróżować po całym świecie, wszędzie pytał, jakim językiem mówi Bóg. Wreszcie trafił do Ziemi Świętej. Był zmęczony tym poszukiwaniem, u kresu sił. Nie było dla niego miejsca w żadnym przytulisku, miejscu noclegowym. Oto znalazł grotę, gdzie właśnie narodziło się dzieciątko i młoda rodzina. Matka tego dziecka przywitała go z radością. Czekaliśmy na ciebie. Masz na imię Jonatan. Wiemy, że szukasz odpowiedzi na pytanie, jakim językiem mówi Bóg. Tu się tego za chwilę dowiesz. I dowiedział się. Bóg mówi językiem miłości. Zrozumiał to. Zaangażował się w codzienne życie rodziny z dzieckiem. Świadczył miłość. I zauważył, że z zdziwieniem, że na jego miłość, na jego dobre słowa inni odpowiadali miłością i dobrym słowem. Bóg mówi językiem miłości. Wydaje się, kochani, że dzisiaj, szczególnie nam, Polakom, potrzeba tego języka miłości. Rozpoczynamy i rozpoczęliśmy już nowy rok duszpasterski pod zawołaniem, które podsunął nam papież Franciszek. Pielgrzymi nadziei. To my jesteśmy nimi. Pielgrzymujemy przez życie. Często słyszymy, jak nawet młodzi ludzie, co bolą, co boli, mówią, to nie ma sensu, nie widzę sensu życia. Wielu z nas narzeka, ciągle to samo, starość, coraz trudniej. Potrzeba nam nadziei. Dzisiaj Słowo Boże w drugim czytaniu, zaczerpniętym od świętego Pawła, który pisał do Tytusa.
Oczekujemy błogosławionej nadziei i objawienia się chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego Jezusa Chrystusa. Potrzebujemy sensu życia, bo nadzieja to sens. Po co to wszystko? Po co trudy życia? Po co krzyże? Po co cierpienia? I na koniec, siostry i bracia, chciałbym Cię zostawić z zadaniem na te święta. Oto w okresie świątecznym, przedświątecznym właściwie, młode małżeństwo odwiedzało supermarkety. Nastrój świąteczny, pastorałki z megafonów, świąteczne dekoracje. I w pewnym momencie żona pyta męża: kochanie, jaki prezent chcesz mi zrobić w tym roku na Boże Narodzenie? A mężczyzna odpowiada: kochanie, nie dostaniesz prezentu ode mnie na Boże Narodzenie, bo to jest Boże Narodzenie, to jest narodzenie Boga. To Bóg musi dostać ode mnie prezent, a ja ci mogę co najwyżej dać pamiątkę z okazji tego wydarzenia. Więc zostawiam cię, bracie i siostro, z zadaniem, być może trudnym, ale przez trud wzrastamy. Jaki dasz prezent Jezusowi, który się rodzi w tobie? Odpowiedz mu hojnie. Amen. Wyznajmy naszą wiarę. Dzisiaj w uroczystość Bożego Narodzenia, kiedy będą słowa i za sprawą Ducha Świętego począł się z Ducha Świętego, przyjął ciało z Maryi Dziewicy, na chwilę przyklęknijmy na jedno kolano, oddając w ten sposób cześć Bogu przez tą tajemnicę wiary. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego.
Pod Poncjuszem Piłatem został umęczony i pogrzebany, i zmartwychwstał dnia trzeciego i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca. Przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbierał uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny apostolski Kościół, chrzest na odpuszczenie grzechów.